Jesteśmy w miejscowości Sobieradz, jest to typowa wieś rolnicza, trwają żniwa. Spotkaliśmy się w remizie strażackiej z mieszkańcami. Serdecznie dziękuję za ciepłe przyjęcie.
Okres żniwny, to widać i słychać. <laughs> Okres żniwny, także dużo się dzieje na polach. Jest susza, także no, straż jak najbardziej ochotnicza jest potrzebna. Strażaków ochotników mamy 44 czynnych, którzy mogą wyjeżdżać do akcji, jest 31. Jednostka została zawiązana w 1946 roku, pierwsi pionierzy, którzy tutaj przybyli. Obecnie na wyposażeniu mamy wóz średni Mercedes z 2010 roku. Bardzo dobry, bardzo dobry wóz. Jednostkę mamy wyposażoną na bardzo dobrym poziomie. W dniu dzisiejszym mieliśmy taką miłą uroczystość. Rozpoczęliśmy kurs kwalifikowanej pierwszej pomocy dla naszych strażaków. Było też bardzo przyjemna dla nas okazja. Był poseł Artur Szałabawka, był kandydat na senatora pan Kosmala. Był też burmistrz Mieczysław Sawaryn. Przekazali nam sprzęt strażacki, który wykorzystamy w najbliższym czasie do akcji pożarniczych.
Kiedyś był... Słuchajcie, to są bardzo ważne sprawy. Zaraz wam opowiem historię związaną właśnie z tym mundurem.
Panie komendancie. Rozpoczęliśmy też z gminą Gryfino akcję Bezpieczne wakacje. Bezpieczne wakacje. Był pokaz tutaj resuscytacji i wszystko, co z tym związane.
Te liczenie to nie, bo dobrze jest, jak ktoś też kontroluje z boku, no nie? Zawsze jest więcej osób.
Dopiero ta
Otwieramy głowę, ściskamy sobie żuchwę, całą powierzchnię ust dotykamy 5 razy.
No super, dziewczyno moja.
Ale śpiewacie całość razem, tak? Raz, dwa, trzy, cztery.
W 2017 odbyły się zawody międzygminne, 4 gminy z północy powiatu, gmina Stare Czarnowo, gmina Gryfino, gmina Widuchowa, gmina Banie. No i trochę niegościnnie się zachowaliśmy, bo wygraliśmy te zawody, nasza <laughs> jednostka wygrała te zawody, także nie byliśmy bardzo gościnni, no ale tak to czasami bywa, nie chwaląc się, w tym roku też wygraliśmy takowe zawody.
Wykonując funkcję burmistrza i wcześniej radnego, zawsze mogłem na Artura Szałabawkę liczyć, który był przewodniczącym Rady Miejskiej miasta Szczecina. Znamy się wiele lat. Mamy w gminie Gryfino, żebyście Państwo wiedzieli, wspaniałe osiągnięcia. Za chwilę ruszy przetarg na budowę nowych bloków w Dolnej Odrze, także mamy kolejne 40-50 lat bezpieczeństwa. Pan poseł bardzo zaangażował się w budowę obwodnicy Gryfina, która będzie też ważna dla Sobieradza, ponieważ ominiemy Daleszewo, Radziszewo, Trzepino i będziemy wyjeżdżać bezpośrednio już tutaj na ulicę Armii Krajowej koło weterynarii. Także miasto zostanie ominięte. Zawsze możemy liczyć na Artura, angażuje się we wszystkie gryfińskie sprawy, sprawy strażaków. No mamy też dzięki wsparciu Artura samochód dla Bełtynia nowy, wiele sprzętów i ja jestem przekonany, że Gryfino i Państwo będziecie mieli jeszcze wiele sukcesów. Osobiście będę popierał i Edwarda Kosmala, i Artura Szałabawkę.
Ja już byłem zachrypnięty. Ja już jestem zachrypnięty.
Nie, my dopiero się rozchrypniemy.
Tak.